Jak to ciąć? Na pół to chyba. Żeby to z głową uciąć, wiesz o co chodzi, Grzesiek?
No na drobne kawałki, no najlepiej, tak, żebyśmy dawali radę sobie to wrzucić.
To tak trzeba przeciąć.
Środ środkiem to klasnąć i wrzucasz do środka, to nie ma co tutaj się męczyć.
Ta, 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 dobra, dobra.
Jezusiek, to gruba robota dzisiaj nam się trafiła. Ja nie myślałem, że to taki gruby złom tutaj będziemy mieli.
Ja też ci powiem szczerze, nie myślałem, ale cicho, wiesz. Żeby nie zapeszyć.
Ja nie jestem przesądny. W zabobony to nie ma co wierzyć. A ty umiesz takie rzeczy robić? Ty znasz na cięciu palnikiem?
Ta.
Kiedyś mi ojciec opowiadał, jak byli na robocie z Markiem, że generalnie za dobrze to twojemu ojcu to nie szło.
Eee, tam.
A jak to te same geny, to ci powiem, że...
To chcesz ściąć ty?
Nie, ja nie umiem, ja się nie podejmuję, dlatego się pytam ciebie.
No, no to, no to lepiej bądź cicho.
No to pokaż, co umiesz.
Weź tlenem, psiknij. Teraz.
Daj zapalniczkę.
No, odkręcasz to?
Ty.
Moim zdaniem to gazu nie ma.
No co, pustą butlę wzięliście?
Moim zdaniem to jest pusta.
No chyba sobie jaja robicie.